Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak złożyć telefon Nokia pięć dwa zero zero w, z części w całość. Więc tak, zaczynamy. Pierwsze to będzie przyczepienie taśmy L C D do tej płytki. Więc tak, zaczynamy. Bardzo uważamy na tą taśmę, bo łatwo może ulec uszkodzeniu, na przykład naderwaniu albo jakiś inny przypadek, różne są. Yy, tak, więc przyczepiamy. Jest to yy, dosyć trudne. O, przyczepiamy. Wkładamy. To powinno sobie tam jakoś ulokować. No, coś mi tu nie wchodzi. O, tak. Dobra. Teraz przyczepimy wyświetlacz L C D kolorowy. Teraz nakładamy sobie y, metalową taką ramkę z głośniczkiem u góry i przykręcamy czterema takimi mniejszymi śrubkami. Tak. Dwie są tu na dole, a dwie następne są tutaj u góry. Już zaraz pokażę, tylko sobie wsadzę tutaj i tutaj. Tak. I skręcamy. Teraz do panelu przedniego włożymy klawiaturkę. To jest, każdy to chyba potrafi. O. I weszło. I bez żadnego już skręcania nakładamy na to na siebie i zaciskamy, aż usłyszymy taki strzał. I już mamy panel przedni, więc teraz zrobimy panel tylny. Bierzemy płytkę główną i taką gumową osłonkę na y, ten telefon. Y, znaczy na aparat, przepraszam. Y, pomyliło mi się już. I zmocujemy teraz gniazdo ładowania, i, czyli tutaj na górze, i takim zaślepką nas wsuwamy.
Należy uważać, żeby ona nie pękła, bo jak może łatwo pęknąć, lecz jak zaskoczy, to jest dobrze. Teraz płytę główną kładziemy, a w zasadzie to tak, no kładziemy i dociskamy lekko. Już gotowe. Teraz klawia- część klawiatury kładziemy sobie i tylnym panelem zaraz będziemy przy, tak, dociśniemy, lecz najpierw trzeba bardzo, bardzo uważać na taśmę, mm, która może ulec uszkodzeniu, więc przyczepiamy. Należy to robić bardzo ostrożnie, ponieważ ona nie jest bardzo mocna. I zrobiono. To nakładamy. Tutaj są takie dwa takie haczyki, które pomogą trzymać telefon. Teraz przykręcimy, to już będzie koniec, przykręcimy dwie śrubki z góry. Tak nie przekręcamy ich za mocno, bo mogą ulec uszkodzeniu obudowa. Teraz. No, chyba już każdy wie, co robimy. Wsadzamy kartę SIM, baterię i tylną klapkę zakładamy. Tak. I nasza Nokia jest złożona. To będzie dzisiaj na wszystko. Cześć!